Czego nie mówią fani klocków LEGO?
Ty, no teraz widzę to wyraźnie. Brickheadsy to jest tandetna podróba popów.
No mówiłem ci to.
Puh.
Dobra, młody, masz dzisiaj urodziny. Pomyślałem, że możesz sobie wybrać dowolny zestaw.
O, uwielbiam samoloty!
Piotras, coś dla ciebie mam, proszę bardzo.
O! Dobrze, że nie klocki Lego.
Uczciwa cena. Figurki i tak wyrzucam.
Mama, to jest na pewno ten Lego Store? Paweł mówił, że ścianka jest większa.
Maciek, widziałeś nowy zestaw Simpsonów?
A nie, nie, na klocki to ja już nie wydaję. Teraz tylko kreatyna, cytrulina, kwasy omega-3, jakieś witaminki. Forma sama się nie zrobi. O! Taki dom to złoto.
No i przy okazji lepsza inwestycja niż modular.
To chyba prawda.